Hej wszystkim!
Cześć wszystkim, witamy Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj przychodzimy do Was z takim typowym vlogiem luźnym.
Luźnym vlogiem.
Pokażemy, co będziemy robić dzisiejszego dnia. Dzisiaj mamy piątek, piątek <laughs> i jutro jest sobota.
Piąteczek, piątunio.
<laughs> Ale chodzi o to, że jutro wyjeżdżamy do Warszawy, także dzisiaj będą takie jeszcze przygotowania, pakowanie do wyjazdu.
Tak.
Ja jestem w ubraniach sportowych, nie pytajcie.
Przed chwilą robiliśmy zdjęcie, ja już się przebrałem, Pauli się tak spodobało, że
Robiliśmy zdjęcie sportowe. Także Dominik jest elegancki, ja jestem sportowa. Chciałam Wam powiedzieć na sam początek, że ten filmik i fragment, który zaraz zobaczycie, powstał we współpracy z marką Desenio, czyli plakatami. Jeden już wisi za mną i możecie go zobaczyć.
Monstera dziurawa.
Jestem, jestem strasznie zadowolona, ponieważ bardzo on pasuje tutaj nam do tego mm, pomieszczenia, do salonu.
I też się fajnie złożyło akurat z jakby propozycja tej współpracy z naszą przeprowadzką, więc zdecydowaliśmy, że to będzie w ogóle fajne takie urozmaicenie pomieszczeń w nowym mieszkaniu.
Jeszcze... Tak. Dokładnie i super się to wszystko wpasowało, także jestem mega zadowolona, że mogliśmy taką współpracę podjąć. Ja zamówiłam sobie siedem plakatów. Tutaj widzicie pięć z nich, które są już w ramkach. Jeszcze jeden jest nieodpakowany, także potem Wam pokażę, jak to wszystko przychodzi zapakowane. Specjalnie go jeszcze zostawiłam, żeby pokazać, że naprawdę te plakaty nie są narażone na zniszczenia podczas transportu. I jeszcze jeden plakat dałam Konradowi. Tutaj Wam pokażę zdjęcie. Zamówiłam sobie specjalnie taką całą kompozycję i już Wam pokazuję, co jest do czego. Jeśli chodzi o ten plakat z monsterą, on idealnie wpasowuje się tutaj w naszą kanapę. Jest chyba praktycznie tego samego koloru. Tutaj mamy taką żyrafę. Bardzo spodobał mi się ten plakat, jest taki zabawny. Stwierdziłam, że do jakiegoś innego pokoju, niekoniecznie do salonu, albo do jakiegoś tła, do filmików na YouTubie będzie super wyglądał. Jak wejdziecie na stronę Desenio, a link dam Wam w opisie oczywiście, to możecie sobie sprawdzić i sami stworzyć taką kompozycję plakatów na ścianie. Ja właśnie tam wybrałam pięć, już teraz nie pamiętam, pięć, cztery plakaty stworzyłam w takiej kompozycji. One teraz nie są przywieszone tutaj na ścianie, to nie jest też nasze mieszkanie, więc na razie po prostu tam, gdzie był gwóźdź, to powiesiłam ten obraz monsterą, ale inne też są tutaj tak właśnie dopasowane, żeby to wszystko bardzo ładnie wyglądało, także tam w zakładce możecie sobie sami stworzyć taką kompozycję i zobaczyć po prostu, zwizualizować sobie, jak będzie to wyglądało po prostu na waszej ścianie. Także zamówiłam sobie taką ogromną, ale minimalistyczną żyrafę, która pokazuje język. Następny plakat to jest napis na białym tle, ale stwierdziłam, że będzie super pasował do sypialni nad łóżkiem. Jeśli chodzi o same plakaty i ramki, to są różne rozmiary plakatów, różne rozmiary ramek. Ja zdecydowałam się akurat na czarne ramki, takie najbardziej mi pasowały, ale wzięłam też jedną taką miedzianą. Same plakaty przychodzą zapakowane osobno w takiej tubie. Są one dobrze zwinięte i nie ma tutaj prawa, żeby cokolwiek się pogniotło, poniszczyło. I wraz z Desenio mamy dla Was kod rabatowy z moim kodem, który będzie w opisie i wyświetli Wam się tutaj na ekranie. Macie minus dziesięć procent na plakaty. Dodatkowo zniżka łączy się z aktualną letnią wyprzedażą na stronie, czyli minus trzydzieści procent.
Więc daje to największą zniżkę od początku roku. Mój kod będzie ważny do trzeciego sierpnia. No i możecie sobie sprawdzić na stronie, do której link również podam Wam w opisie, czy jakieś plakaty Was interesują. Jest naprawdę mnóstwo wzorów, a fajnie możecie sobie tym urozmaicić swoje pomieszczenie, także zachęcam do sprawdzenia. A w międzyczasie robię sobie jeszcze obiadek. Będę jadła makaron z kurczakiem i ze szpinakiem. Do tego zrobię sosik.
Ale wszystko wiemy, co, co gdzie jest, wszystko wiemy.
Światełka na zdjęcia.
I obiadek już gotowy, idę się zajadać, bo naprawdę umieram z głodu. Właśnie jedziemy na opalanie. Pogoda nie dopisuje, żeby się opalać normalnie.
Przed chwilą, przed chwilą w ogóle padało, a nie mamy parasolki. E, raczej nie powinno e, na nas padać po tym opalaniu natryskowym. Mam nadzieję, że jak wyjdziemy, to nie będzie padało. Ale w sumie fajnie, bo jest efekt jest natychmiastowy. Jakby mamy tego na sto procent pewność, że będziemy opaleni i to jest dziesięć minut i jest taki efekt wow, więc to lubię.
A jedziemy do zaufanego salonu, gdzie już się opalaliśmy. Cała opalenizna bardzo dobrze się trzymała, nie było żadnych plam. Pani dobrała nam super kolory, takie jakich oczekiwaliśmy. Także będziesz ciemny dzisiaj.
Znaczy dzisiaj na pewno nie będę chciał być taki ciemny jak wtedy, nie aż tak.
Przybrązowiony, o.
Tak, no pewnie pani mi doradzi dobrać odpowiedni e, kolor i no zobaczymy. Efekt będzie po dziesięciu minutach, więc sami ocenicie. Blady.
Jeszcze blady.
A zaraz będę taki ciemny. Czekolada.
Czekoladka.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did
Tak się to prezentuje, koszulka była biała, ja żartuję.
Nie no, widać, że jesteś opalony. Szczególnie właśnie tutaj.
Tutaj patrzcie tą różnicę tutaj.
Jeśli chodzi o samą opaleniznę, to ona będzie widoczna dopiero po dwudziestu czterech godzinach, taka.
Znaczy po ośmiu godzinach jest, jakby muszę się umyć, po ośmiu, siedmiu, jakby też zależnie jaki chcemy uzyskać efekt. Niektórzy mogą już się umyć po dwóch, trzech godzinach, jeżeli chcemy taką łagodną opaleniznę.
Albo po ośmiu godzinach taką.
Mi pani doradziła jakby tam po konsultacji, co chcemy osiągnąć, no to, że mam się wykąpać około północy.
A faktyczny efekt będzie widoczny po dwudziestu czterech godzinach od opalania.
Jutro, tak, no. Jutro, no około szesnastej, siedemnastej.
Ale widać, jesteś fajnie opalony, no. Będziesz fajnie wyglądał na zdjęciach.
Dzięki.
undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do?
Przyjechaliśmy do Warszawy. Chcemy umyć auto, ale jest to ciężkie wyzwanie. Nie umiemy znaleźć myjni. Nie znamy się na Warszawie totalnie.
Weszliśmy właśnie do hotelu. Mamy bardzo ładny pokój, ale najbardziej podoba mi się widok. Zaraz Wam go pokażę. Na którym jesteśmy piętrze? Na piętnastym. Do tego jest dzisiaj całkiem ładna pogoda, także cieszę się i już Wam pokazuję ten widoczek. O, tutaj mamy taki pokój. Piękny widok z okna, ale się cieszę. Mega ładnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Właśnie jedziemy na śniadanko, wezwaliśmy Ubera pod hotel.
Jeszcze Paula zapomniała karty pamięci.
Musiałam się wracać na górę.
Trzeba było wracać. No, czekamy. Paulina jeszcze nie jadła śniadania. Ja już jadłem, więc teraz coś przekąszę.
O, jestem taka głodna. Ja tu na tym wyjeździe jestem ciągle głodna. W ogóle w tym vlogu jestem ciągle głodna. <laughs>
Jest dzisiaj mega gorąco. W spodenkach w ogóle.
No, strasznie ciepło.
No jest strasznie gorąco, jeszcze jesteśmy w cieniu. Ale może wrócimy się... Czekaj, to nasz podjechał? Nie. Może wrócimy na nogach, nie?
No, właśnie chcemy sobie zrobić taki spacerek.
Jakieś dwadzieścia minut spacerkiem, więc zobaczymy, jak nam się będzie chciało.
Nie no, wrócimy na pewno. Ładna pogoda jest, to wrócimy. Trzeba się poruszać trochę.
No, a kierowca podjeżdża. Jedzie tam. A potem o godzinie piętnastej trzydzieści mam make-up, a potem sesja od szesnastej. Więc jestem ciekawy, jak to wyjdzie.
Ja też.
Podjechał nasz Uber.
So come back, heads underwater. Uh, now don't you hurt me like that. I'm ready for your attack. Heads underwater. Oh, heads underwater. Heads underwater.
Już po śniadanku. Było pyszne, jak zwykle. I wracamy teraz spacerkiem do hotelu.
Trzeba znaleźć żabkę.
Bo musimy kupić...
Kilka rzeczy. I w ogóle chcieliśmy kupić wodę.
No właśnie, tak mi się chce pić, jest tak ciepło dzisiaj. Ale to dobrze.
Strasznie gorąco.
Przynajmniej można było się jakoś tak letnio ubrać.
Ups.
Swoją drogą Warszawa jest taka duża, że nie wiem, ile lat musiałabym tu mieszkać, żeby poznać te wszystkie ulice. Za każdym razem jak tu przyjeżdżam, to w ogóle nie wiem, w którą stronę iść, w ogóle nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Także w ogóle się nie orientuję tutaj, co gdzie jest.
Tak naprawdę to nasz hotel i Charlotte, gdzie byliśmy na śniadaniu, to jest ta sama ulica, ale trzy kilometry różnicy, więc dlatego jechaliśmy Uberem.
Włączyliśmy sobie, jechaliśmy najpierw Uberem, a teraz włączyliśmy sobie mapy.
Znaczy to jest prosta droga. W sensie teraz musieliśmy jeszcze skręcić, ale, ale ogólnie mamy dwadzieścia minut.
Dojdziemy, dojdziemy, damy radę. Chociaż jakbym miała tak iść na czuja, to nie wiem, czy bym trafiła. Pewnie nie.